Witaj w wideoporadniku dotyczącym sliderów i banerów w Twoim sklepie. Ja nazywam się Dominik i pomagam klientom rozwijać ich sklepy internetowe. W tym wideoporadniku opowiem Ci, na co zwrócić uwagę, dodając slidery czy banery do sklepu Shoper, jakie są ogólnie dobre przyjęte w e-commerce praktyki dotyczące banerów reklamowych oraz w czym taki baner możesz łatwo wykonać. Pamiętaj, że w opisie tego filmu pod spodem znajdziesz sygnatury czasowe, które po kliknięciu przekierują Cię do konkretnej minuty nagrania, która mogłaby Cię interesować. Bierzmy się więc do pracy. Slider to po prostu element nawigacyjny w Twoim sklepie, wyświetlający płynnie przechodzące między sobą banery, które mogą, ale nie muszą być klikalne. Tyle z definicji. Spróbuj teraz dodać nowy slider lub edytować istniejący. Przejdź do zakładki Wygląd i treści i Wygląd sklepu. Jeśli chcesz zmienić slider na aktywnym w tym momencie szablonie graficznym, kliknij obecny szablon graficzny. Jeśli chcesz edytować jakąś kopię szablonu lub szablon, który dopiero aktywujesz, kliknij Twoje szablony graficzne. Niezależnie od tego, co wybierzesz, finalnie wybierz zakładkę Moduły. Slidery zazwyczaj są na stronie głównej, dlatego ja teraz przechodzę do zakładki Strona główna i możesz tutaj najechać na istniejący slider i kliknąć Edytuj. Możesz przede wszystkim ustalić, czy obrazki na sliderze mają się przewijać automatycznie, czy też nie. Jeżeli przewijają się automatycznie, to przede wszystkim ustalamy animację przewijania, to znaczy, że jeden przychodzi od lewej do prawej w drugi, albo obrazki się przenikają. Ja teraz ustawię przenikanie. Stronicowanie, czyli czy chcemy pokazać, ile tych banerów na sliderze jest. Można to zaprezentować w formie punktów, numerów albo w ogóle tego nie prezentować. A jeżeli chodzi o dobrą liczbę banerów na sliderze, możesz o nią zapytać, to zdecydowanie nie wrzucaj ich za dużo. Klienci nie będą się przeklikiwać przez kolejne banery na sliderze. Myślę, że 3, 2 to optymalna liczba. Także do 3 możesz ich spokojnie stworzyć. Czas trwania animacji przejścia, czyli tego przenikania albo przewijania, domyślnie 600 milisekund. Czas wyświetlania jednego baneru reklamowego, zanim zostanie przewinięty. I pamiętaj, że ten czas nie może być za krótki. Ja tu nawet go podwyższę do 8 sekund. Z prostej przyczyny, jeżeli ten czas jest za krótki, to klient nawet nie zdąży przeczytać, co zostało napisane, zakomunikowane na banerze reklamowym. Zostaje też wysokość, której zupełnie nie musisz zmieniać z prostej przyczyny. Wysokość zostanie automatycznie ustalona względem najwyższego slajdu, najwyższego baneru reklamowego. Zapisz zmiany. Teraz pora przejść do listy zdjęć, do listy slajdów na sliderze. Kliknij lista zdjęć i znajdziesz tutaj wgrane domyślnie banery, które możesz edytować albo usunąć, klikając akcję. Ja natomiast dodam nowy slajd.
Tutaj wprowadzasz nazwę slajdu. Jest ona orientacyjna tylko dla Ciebie, nie wyświetla się nigdzie klientom. Wpiszę wielka wyprzedaż. I teraz zawsze pamiętaj o linku, żeby ten slider nie pełnił tylko rolę jakiejś bliżej nieokreślonej galerii, ale również odsyłał klienta do konkretnego produktu zaprezentowanego na banerze, do konkretnej promocji czy strony informacyjnej. Dlatego ja tutaj wkleję link do strony promocji mojego sklepu testowego. Teraz pora wgrać przygotowany wcześniej baner reklamowy. Można po prostu kliknąć na to pole albo przeciągnąć z innego folderu przygotowany wcześniej obrazek. Ja go wgrywam jako tło i tyle jest w zupełności wystarczające. Oczywiście możesz na ten obrazek, na to tło nanieść jakieś inne zdjęcie, dodać tekst czy różne rzeczy stworzone przez Ciebie wcześniej w edytorze HTML albo w edytorze wizualnym. Natomiast zdecydowanie na start i tak naprawdę na dłuższą metę zachęcam Cię, żeby korzystać po prostu z tych dwóch pierwszych opcji. Zapisz zmiany. Wracam do ustawień mojego modułu i zobaczysz, że wielka wyprzedaż pojawiła się na samym dole. Możesz oczywiście zmienić tę kolejność, przesuwając banery na sliderze w ten oto sposób. Teraz wracam do listy modułów, do układu. Klikam więcej, zobacz sklep. I tak jak widzisz, ten baner reklamowy pojawia się teraz jako pierwszy. I mamy ustawioną właśnie opcję przenikania, czyli płynnie obrazki między sobą przechodzą, przenikają się, a tutaj mamy punkty, o których mówiłem wcześniej, pokazujące, ile jest obrazków na sliderze. Jak wygląda dodawanie nowych sliderów? Wystarczy, że klikniesz w modułach Dodaj slider w nawiasie suwak, uzupełnisz wszystkie ustawienia, które wcześniej pokazywałem i wgrasz tutaj zdjęcia, tak samo jak pokazywałem, edytując wcześniejszy slider. Gdzie go później znaleźć? Zobaczysz, że każdy slider zyskuje unikatowy numer. Ten slider dostał numer 32. W tym momencie, jeżeli miałbym już tu wgrane zdjęcia i zrobione wszystkie ustawienia, to mogę przenieść go po prostu z listy dostępnych modułów. Jest tutaj slider 32. To, że wgrasz jakiś baner na sliderze czy w innym miejscu w sklepie, jeszcze nic nie znaczy. Zastanówmy się, co wyróżnia dobry baner. Przede wszystkim prostota, zarówno wizualnie, to znaczy nie ma wszędzie dodatkowych zbędnych elementów, logo sklepu itd., jak i komunikacyjnie. Mamy jeden prosty, jasny i czytelny komunikat i brak zbędnych informacji. Wiemy od razu, o co chodzi i baner realizuje konkretny cel. Na przykład przekierowuje do konkretnej promocji, do konkretnego produktu, konkretnej wyprzedaży. Ważny jest też odpowiedni dobór tła, tak aby cały obrazek był czytelny. To znaczy tło musi być jednolite, tak aby można było na nim łatwo nanieść czytelny, duży napis. Skąd wziąć darmowe zdjęcia do użytku komercyjnego, które możesz wykorzystać na banerach reklamowych? Link do naszego poradnika znajdziesz w opisie tego filmu.
Ważny jest też dobry dobór kolorów, to znaczy takich, które będą korespondować z szatą graficzną Twojego sklepu lub będą do niej kontrastujące, aby wyróżnić baner. Istotne jest też wezwanie do działania, czyli naniesiony graficznie komunikat, na przykład w formie przycisku na obrazku, mówiący na przykład zobacz, sprawdź, kup teraz, sprawdź cenę, albo w pierwszej osobie sprawdzam, chcę wiedzieć, wchodzę w to, kupuję, oglądam i tak dalej. Istotna będzie również optymalizacja obrazka, dzięki której będzie on ważył jak najmniej, co wpłynie na czas ładowania Twojego sklepu. Darmowe witryny takie jak tinypng.com mogą zmniejszyć wagę Twoich zdjęć w kilobajtach czy w megabajtach bez zauważalnego spadku jakości, co bardzo pozytywnie wpłynie na Twój sklep. Załóżmy, że nie chcesz wgrywać banerów na sliderze, tylko chcesz wgrać jeden baner, który będzie widoczny na stronie głównej. Możesz to zrobić jako samodzielny moduł obrazkowy. Kliknij Dodaj moduł. Nazwij swój moduł tak, aby łatwo go rozpoznać, na przykład baner program lojalnościowy. Wstaw obrazek. Wgraj swój obrazek, kliknij Dodaj pliki i możesz na przykład przeciągnąć z innego folderu obrazek. Ja wgrywam akurat przygotowany wcześniej baner dotyczący programu lojalnościowego w moim testowym sklepie. Wstaw. Opisz swój obrazek. Jest to tożsame z tekstem alternatywnym, który jest jedną z bardzo wielu zmiennych przydatnych w pozycjonowaniu sklepu. Następnie usuń jeden z wymiarów, tak aby dobrze wszystko się skalowało również na urządzeniach mobilnych. Kliknij OK. Wyśrodkuj Twój baner, tak aby również wyświetlał się dobrze na każdym urządzeniu. Estetyczne będzie wyrównanie do środka. Zaznacz Twoje zdjęcie. Możesz to zrobić po prostu przesuwając myszką, tak aby zaznaczyć całe zdjęcie, lub kliknąć Shift i strzałkę w prawo, tak żeby się zaznaczyło. Następnie dodaj link, tak aby nie był to tylko baner w formie jakiegoś zdjęcia, ale konkretny komunikat przekierowujący do innej strony. Kliknij Wstaw, edytuj łącze. Ja przygotowałem sobie wcześniej link do mojego sklepu testowego, do strony informacyjnej w moim sklepie testowym o programie lojalnościowym. Klikam OK i zapisz. Wracam do modułów i teraz na stronie głównej z listy dostępnych modułów mogę przesunąć mój baner. Slider tym razem usunę. Klikam zapisz. Mogę zobaczyć zmiany stąd, więcej i zobacz sklep, lub tutaj klikając na główną domenę mojego sklepu.
I tak jak widzisz, pojawił się tutaj baner, nie slider, slider już zniknął. Po jego kliknięciu zostanę przekierowany na wskazany przeze mnie adres. A w czym łatwo stworzyć baner reklamowy? Jako pierwszy do głowy najczęściej przychodzi Photoshop, ale możesz również skorzystać z aplikacji w przeglądarce takich jak canva.com. Posiada ona zarówno fantastyczną bezpłatną wersję, jak i jeszcze lepszą wersję Pro. Znajdziesz tam mnóstwo przygotowanych na każdą okazję przez grafików szablonów, które możesz łatwo edytować i już w kilka minut zapisać rewelacyjny baner do Twojego sklepu internetowego. Mamy nadzieję, że ten wideoporadnik pomógł Ci lepiej zgłębić temat sliderów i banerów. Pamiętaj o linkach w opisie tego filmu kierujących do poradników na naszym uniwersytecie i pamiętaj również, że na stronie shoper.pl/help znajdziesz Centrum Pomocy Technicznej dotyczącej platformy sklepów internetowych Shoper. Nie zapomnij też subskrybować naszego kanału, żeby być na bieżąco z nowościami oraz z poradnikami.